I znowu do Was przychodzę z długo wyczekiwanym konkursem grafkowym, który potrwa aż do dwunastego marca i do wygrania będzie komplecik z V I P a, pakiecik albo, uwaga, uwaga, cenne włoski not level. I grafy wysyłamy tradycyjnie na konto Clarisa. No i teraz tutaj jeszcze małe losowanie na Inka. Zostawiamy subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę pod tym filmem oraz komentarz wraz ze swoim nickiem. A ja Was teraz zapraszam do oglądania. Hej Juwinka, misiaki, jak już sami widzicie po tytule, dzisiaj jest odcinek, w którym będziemy chodzić po live'ach na YouTubie i wysyłać po prostu do różnorakich YouTuberów moviestarplanet Donata. Jakby zapytamy, jakie mają zdanie na mój temat, oczywiście nie wprost, jakieś tam pytania takie, wiecie, nie podejrzewali niczego, że nagrywam. I bardzo dziękuję za pozderka, w ogóle pierwszy raz loguję się tutaj teraz na moviestarplanet, jak pojawił się ten nowy pakiet, podobno unikaty w sklepie i tak dalej, i tak dalej, ale o tym materiału na pewno nie będę nagrywać, bo już mega dużo o tym youtuberów <laughs> nagrywało. I w ogóle ten pakiecik jest tak przecudowny, że ja się zastanawiam, czy go kupić, dlatego proszę piszcie mi w komentarzach, jeśli będzie dużo komentarzy, żebym kupiła, to wtedy kupię, bo naprawdę mega mi się podoba. Ewentualnie jeszcze dodam na Instagramie ankietę na Insta Stories, także jeśli teraz oglądacie ten film, to do dwudziestu czterech godzin pewnie taka ankieta się pojawi, no i tam oczywiście głosujcie, oczywiście Instagram to jest Clarie, podłoga YouTube, tutaj wam się wyświetla na ekranie. No i my już sobie lecimy na live'y. Okej, no i kogo my tu mamy? Yukiś robi sobie live'a, a więc wyślemy jej donate'a, tylko nie wiem w ogóle jak zapytać, nie? Żeby nie było żadnych podejrzeń. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Czy ciebie, Clarie, ostatnio też kurza? Dobra, moi drodzy, poszło. <laughs> Boże, ale mi serce bije, boję się. Dobra, włączamy na fulla.
Także no nie ma takiej możliwości.
S L O D K A K R U F K A zero sześć. jeden złoty. Siema, czy C B Clari ostatnio też wkurza?
Co? Ale czemu tak? Słodka krówka zero sześć. Dlaczego? Nie. Mi nic, nic mi nie zrobiła. Hetman jest na pewno od Clari tutaj. Bo są widzowie, którzy się, którzy się dzielą troszeczkę, nie? Że są częściej u tego youtubera, częściej u tego albo u tego i że na przykład jest tak, że jak robią w tym samym czasie, to jest ten decydujący moment, gdzie będziesz, nie?
Co?
Na przykład robi Dripcia, Clari i ja.
Co?
I to jest ten decydujący moment. Jak ja widzę już osobę, która jest prawie zawsze u mnie na live'ie, to ja wiem, że to jest mój widz. Jak widzę osobę, która wychodzi, a była, to ja już wiem, kto to jest. No ale Hetmanik widzę zawsze jest u Clari, więc na przykład są osoby, których po prostu ja kojarzę na przykład po nikach, nie? Ale często jak wchodzę sobie na live'y do innych youtuberów, to widzę też tutaj moich widzów, także wiecie.
Okej, dobra, nie spodziewałam się w sumie. Skoro jakby nie wyraziła się jakoś tak mega na mój temat, może ma jakieś tam przypuszczenia, to zadamy po prostu może pytanie. Ty się serio z nią przyjaźnisz? iks de?
Zablokował, to to jest dla mnie mega ważne. Jak będzie wam pisać, kto kogo zablokował.
S L O D K A K R U F K A zero sześć. jeden złoty. Ty się serio z nią przyjaźnisz X D?
O, z kim? What the fuck? O co ci chodzi, ty piaro?
O.
Ale przecież był przed chwilą o mnie temat, nie?
A nie widać mnie.
To jak teraz nie wie, o kim ja mówię, no halo.
Tak.
Dobra, ostatni raz, bo nie wiem, czy ona nie zrozumiała <laughs> sensu tamtej wiadomości, wysyłam jej jeszcze raz. Myślałam, że może zauważy, bo widzowie też tam w sumie pisali, ale normalnie jakby takie skierowane pytanie wobec mnie, wiecie o co chodzi, takie konkretne. Oczywiście film nie ma na celu, moi drodzy, wywołania jakiejś dramy, nie, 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 nie. Chcę sprawdzić jakby opinię, pobyć też na live'ach, bo w sumie chyba raz tylko nagrywam taki film, a ja bardzo lubię wchodzić na live'y, także dobra, poszło.
Przykład, albo wziąć udział w losowaniu.
Jest, jest.
jeden złoty. No z Clarie ty się serio przyjaźnisz?
Ale ja nie wiem, w czym problem. Przecież mamy nawet odcinek nagrany. What the f... Co, ja mam słaby kontakt. Ja mam tak często, jeżeli chodzi o youtuberów. To ja mam często tak, że mi mm, te kontakty to one są tak, że e, raz z Clarie mam na przykład, że się częściej gadamy, a potem kontakt nam się urywa i nagle z Dripcią więcej gadam. Potem nam się kontakt urywa i tak no różnie po prostu, Jezu.
Dobra, dobra.
Na ten moment tak mam... A co wam się będę zwierzać? Dosyć tego.
Dobra, szanuję, myślę, że jakieś, wiecie, jakieś informacje, coś tam się dowiem, co mnie, no ale dobra. Dobra, idziemy sobie dalej. Okej, moi drodzy, więc kolejny dzień, kolejny live, tym razem u Dripci i w ogóle ona ma urodziny, także jeśli to oglądasz, to wszystkiego najlepszego. No i wysyłamy jej donata, tylko w ogóle nie mam pomysłu, wiecie, jakie jej zadać pytanie, nie? Także zaraz coś wymyślimy. Lecimy prosto z mostu. Co sądzisz o Clarie? Dobra, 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 poszło, idziemy patrzeć. W ogóle mam nadzieję, że mi jakby YouTube nie usunie filmu, nie zablokuje przez prawa autorskie, bo jednak słychać tą muzykę trochę w tle na live'ach. Także jeżeli ten film za niedługo nie będzie dostępny, to wybaczcie, ale nie moja wina. Dać donate'a.
Ari, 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 dziękuję za donate!
S L O D K A K R U F K A zero sześć.
Donate, moi drodzy, dostałam!
dwa złote. Co sądzisz o Clarie?
Donate! Clarie jest spok. Przychodzi czasami na e, Rivę do mnie. Dzięki za donate, pozdrawiam.
Okej, <laughs> dobra, dobra. Szkoda, że nie było go widać, ale dobra, donate był.
Chociaż Jezus, ale Clarie dawno nie robiła live'a. Nie, nie, bo nie wiem, Clarie, żyjesz?
No nie, Clarie nie żyje.
Clarie? Tak, dobra. Bo <laughs> ja się czasami sklały, bo moją w sensie e, ryły to, to, to nie, <laughs> nieważne.
Co?
Też mam czasem ujemne I Q, okej, wybaczmy mi to.
Dobra, okej. Nie no, generalnie live'ów teraz nie mam, gdyż nie wiem, czy w sumie mało osób teraz pewnie z was wie, ale przez ostatnie live'y, kiedy nagrywałam co dwa dni, to po prostu internet zaczął mi tak masakrycznie zacinać, przez to były lagi i przez to później dużo osób wychodziło z tych live'ów, bo po prostu były takie momenty, gdzie było, wiecie, siedemdziesiąt osób, nagle był lag, który trwał, nie wiem, trzy minuty, osóbki po prostu wyszły, bo myślały, że transmisja już jest całkowicie offline, po prostu wszystko przez internet, także no nie moja wina, wybaczcie, no i stwierdziłam, że żeby nie marnować czasu i w ogóle, wiecie, dalej się rozwijać z YouTube'em, to po prostu stwierdziłam, że będę dalej cisnęła z filmami, będzie ich trochę więcej, dlatego teraz też filmy nagrywam, no a live'y na razie mam przerwę. Myślę, że jest to może spowodowane mrozami, śniegiem, nie wiem, ale tak mi się wydaje, więc Może gdzieś tak za miesiąc, jeżeli już będzie trochę cieplej, to od marca postaram się trochę z tymi live'ami. Wydaje mi się, że Aneta Weronika może trochę mnie gdzieś tam skądś kojarzy, nie? Ja sam do niej w sumie wbijam. Właśnie, a co do wypowiedzi Dripci, to bardzo mi jest miło i bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za tak miłe słowa. Dobra. Siema, co sądzisz o Clarie? Może to samo, nie wiem. Nie wiem, jak na to zareaguję w ogóle. O nie! Aneta nie ma PayPala. Dobra, raz się żyje, bierzemy z es em es-a. Dobra, moi drodzy, poszło, odpalamy.
Te buty cytrynka i Zini, dziękuję za te buciki.
S L O D K A K R U S K A zero sześć.
Jezu, już? Ale szybko!
cztery złote. Siema, co sądzisz o Clarii?
O Jezu, Clarie, ja widziałam ostatnio u niej taki zarąbisty odcinek. Ja po prostu byłam pod wrażeniem y, jej kreatywności.
Wow! Jezusie!
Y, ten, ja pierdykam! Nawet dałam łapkę w górę, widzicie?
Ja! Omg!
Ale to świetnie zrobiła.
Buda glitcha.
No i Clarie generalnie lubię i oglądam ją.
Omy...
Yy, ten odcinek właśnie oglądałam i Jezu, ale ona zarąbiście zrobiła, bo to ogólnie ten odcinek polega na tym, że ona robiła tutaj swoją własną mm, kolekcję geometryczną i wyszło jej to naprawdę super.
Jezusie! Omg!
Nie wiem, gdzie tu zarąbiste to zrobiła. Ja byłam pod wrażeniem po prostu. Gotowała chyba y, przepisy z gazetki M S P, co było w ogóle też super.
Tak! Tak!
O właśnie to.
Tak! Tak!
Mega ma, w ogóle mega kreatywna jest, ja zazdroszczę po prostu. Ona robi takie odcinki, na które ja bym w życiu nie wpadła. A tu w ogóle jest odpalony, bo ja
O Jezu, ale miło! Jak mi jest mega miło, serio, jestem mega pod wrażeniem, to jest w ogóle chyba osoba, jak, jakby wypowiedziała się jakby najwięcej na mój temat, tym bardziej w ogóle weszła na mój kanał, pokazała jeszcze wszystko i w ogóle nie, no mega miło, serio. Love you normalnie, jeśli to oglądasz i w ogóle nie spodziewałam się, że w ogóle Anecia mnie ogląda, nie, i że jeszcze subskrybuje, to jest dopiero hit, słuchajcie, dobra, nie no, lecimy sobie teraz do Joyko, ale mega miło z jej strony, serio, nie spodziewałam się totalnie, myślałam, że powie, no znam tam ją może, znaczy znam, kojarzę ją gdzieś tam, dzięki za donate, tyle, nie? A tu w ogóle się normalnie rozgadała. Nie no, mega mi jest miło, serio, Kosiu. Dobra, lecimy dalej. Siema, co sądzisz o Clarie? Jest to jest chyba najpozytywniejszy odcinek, w sensie jakby, który mi się najbardziej, najprzyjemniej nagrywa, nie? Dobra, lecimy sobie dalej.
O, pierwszy donate na tym live'ie. Dziękuję za donate'a, dziękuję za donate'a, nie wiem, kto dał.
Wow!
Co sądzę o Clarie, a Clarie to koks jest, w sensie jestem u niej moderatorem i oglądam czasami jej live'y, więc no Clarie ma bardzo fajny klimat live'ów i uważam, że Clarie jest mega i to mega fajną youtuberką.
<laughs> O, jak miło! O, jak miło!
Um, dobra, to jest...
Ale miło, i w ogóle jestem pierwszym donate'em, nie?
Hej, co tam u was?
U niego, a live'a w sumie już ma prawie pół godziny, także superkowo. I pora zakończyć ten odcinek, także bardzo wszystkim dziękuję za tak ciepłe słowa, no i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Bye!